Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcineczku z Zagrajmy w Arcania. E, kochani, tak, tak, na naszym Discordzie kochanym wytoczyła się mała dyskusja na temat tego, czy w dzisiejszym, znaczy, przepraszam, wczorajszym odcinku em, ogólnie to, to odwaliło się trochę z tym odcinkiem, bo on miał wyjść w wtorek trzydziestego, a wyszedł trzydziestego pierwszego. <laughs> Z tego powodu, że no coś się działo z YouTube'em i nie chciało mi przetworzyć odcinka. E, nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia. E, pozwólcie, że najpierw ulepszymy sobie naszą postać. Uuu. No może ulepszymy sobie to na razie, a to co daje? Okej, też fajne. A na razie będę leciał full w walkę jedną ręką. Chcę mieć jak najmocniej rozwinięte te umiejętności. No ale tak czy siak, wracając do tematu. Na naszym kochanym Discordzie wytworzyła się pewna dyskusja na temat, znaczy wczoraj, z perspektywy nagrywania tego odcinka, wczoraj z perspektywy nagrywania tego odcinka wytoczyła się mała dyskusja na temat tego, że będzie giveaway w poprzednim odcinku i otóż kurde nie było. A to dlatego, że nie planowałem tego zrobić w tamtym odcinku, a planowałem go <laughs> zrobić za dwa odcinki, ale że wyszła taka fajna, śmieszna dyskusja, to postanowiłem, że zrobię go w dzisiejszym, więc aby wziąć udział w dzisiejszym odcinku należy subskrybować kanał, zostawić łapkę, napisać jakiś fajny komentarz i, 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 i obejrzeć odcinek do końca, bo, bo tak, bo, bo będzie mi bardzo miło, jeśli obejrzycie odcinek do końca. E, tutaj jest jakaś jaskinia, widzę. E, bijmy tutaj cholipka. Tak czy siak. O, będę po prostu losował jedną obojętnie jaką osobę i zwycięzca będzie musiał się do mnie zgłosić na... Na... Jeszcze nie wiem, Discord, Instagram, zobaczymy. Łe, kultysty Beliara. No proszę bardzo. Kultyści Beliara. Fajnie, fajnie. Jakiś nowy przeciwnik, fajno. Mnie się podoba, że tak to powiem. <laughs> No, więc wystarczy napisać w... Aha, nie mogę tego aktualnie otworzyć. Czyli potrzeba będzie jakiegoś klucza, zgaduję. A czy to jest do kopania coś? Tak jest, odkopane. No, więc napiszcie jakiś ładny komentarz pod odcinkiem. A też nie mogę otworzyć tej skrzynki. Czyli tu musi być jakiś chłop, którego muszę pokonać, żeby móc otworzyć sobie skrzynki dwie. Okej. Dobra, to jest jeszcze zablokowane, więc to chyba później się odblokuje. Jeśli się nie mylę. No i, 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 i widzowie moi kochani. Dzisiejszy giveaway, takie, takiego leniucha bym powiedział. No ale musicie subować, pamiętajcie, bez subskrypcji ja będę to sprawdzał, bo jak nie, to przepadnie wam o ci, kurde giveaway, a fajna gierka Dying Light dwa do zgarnięcia jest.
Bo dostałem. Proszę podziękować jeszcze przy okazji przyjacielowi mojemu z w komentarzu za zakup gry na Cinas, znaczy na giveaway. <clears throat> Tu jakieś ule zabrałem, nie wiem po co to, to chyba do questa. Skoro jest jeden, to będzie ich dużo. Dobra, czy jeszcze jakieś? Chyba nie, chyba to wszystko. Słyszycie to? Hehehe. Łe, ścierwojady. Troszkę się równie, różnią. Pamiętajcie lepiej, żeby nie dziobnął pierwszy. A to chyba nie w tej części. A szkoda. Ścierwojady takie trochę. Żałuję, szkoda, że nie było ścierwojadów na samym początku. Tutaj tylko były jakieś gobliny. Zawsze ścierwojady kojarzyły mi się bardziej jako początkowe te potworki do zabicia. Jeżeli cokolwiek innego. Tu jeszcze są dwa. Łap serdaki. Dobra, chodź tu. No. Tak więc fajnie, że Discord żyje momentalnie, momentami. <laughs> Szkoda, że tak rzadko żyje. O, tu jest jeszcze jeden. Koleżka. Bank. Do widzenia. <clears throat> No, nie będzie już nam przeszkadzał tutaj. Pominąłem trochę rzeczy. To jest nie, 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 nie może tak być. Widzowie, nie może tak być. Dobra. Przejdźmy się tutaj, załatwmy tą polną bestię. Grasująca polna bestia, to też chyba do questa w takim razie. Bo jak się nazywa inaczej, to musi być do questa. <laughs> Logik, logika Gothica. Logika Gothica. Jak coś się nazywa inaczej, to jest do questa. Czyli zamiast zwykła polna bestia, to będzie grasująca polna bestia. Zamiast zwykły wilk, głodny wilk. No i tak kurde w kółko. Dobra, czy jeszcze tutaj jakiś ul jest? Chyba nie. Ale muszę się... A, jeszcze zapomniałem się pochwalić, proszę państwa. Zapisałem się na siłownię. Tak jest, zapisałem się na siłownię. Będzie kurde fit. Nie, no fit to nie, ale będziemy troszeczkę, troszeczkę bardziej dbać o formę. Schudnę w końcu. Może. Zobaczymy. <laughs> Chyba że ten fakt, że poszedłem na siłownię, źle na mnie wpłynie ze względu na fakt tego, że będę jadł więcej, ale staram się trzymać aktualnie deficyt kaloryczny. Tak więc, kurde, może się uda. Oj. Te pełzacze są takie smutne.
Ej, serio, literalnie, jak popatrzysz się na pełzacze z jedynki, z dwójki, to takie potwory, kurde, których trzeba się obawiać. Pełzacze z trójki, z czwórki znaczy się takie popierdółki. Ciekawe, czy jeszcze... Dajcie znać, czy może, może wiecie, może będą jeszcze jakieś później pełzacze. Może po prostu pierdolę głupoty w tym momencie. U, kolejny ul. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zanim pójdziemy <laughs> zrobić questa jakiegokolwiek, ja sobie to wszystko tutaj wyeksploruję. Tak jak chcieliście, będziecie mieli wszystko na odcinku. Ej, czemu spele mi się odpaliły? Co to ma znaczyć? Proszę tutaj... O, jeszcze nie mam spela. Ale tu widzę już kolejny ul. Szkoda, że ten spell na szybkość jest taki kurde krótki i taki yy, długi ma cooldown. Ale rozumiem, że jeśli byłby on za szybki, to po prostu gierka zamiast trwać piętnaście H trwałaby trzy. Nie no dobra, może nie trzy, no ale trwałaby na, pe na pewno z nieco, nieco krócej, jeżeli trwa. Tam jeszcze u góry coś jest. Tam widzę chyba ten... O, smutaki polne. Nie wiem, kurde, to nie jest przeciwnik, jak pada na strzał. Chyba największy zawód aktualnie. Czy to są grasujące koleżki? Weźmy sobie, uruchommy, tak jest. Czyli to też są te questowe. Dobra. Chodź tu, ziombel bombel. Masz! O kurde, trafił mnie. <laughs> Jak się to śmiesz. Nie, nie, nie mogę z fizyki w tej grze. Ta, ta postać moja się tak śmiesznie składa, kiedy on, on się wywraca. No nie mogę z tego. Jak mam na to popatrzeć poważnie, jak na jakiegoś er pe gie niższej klasy, w momencie, w którym dzieje się coś takiego, że dostaję hita i się składam w pół. Dobra, ominąłem troszeczkę, ominąłem troszeczkę to miasto, do którego miałem biec, ale to dlatego, że no kurde, jak możecie zauważyć, znalazłem troszeczkę interesujących rzeczy, mianowicie ule, które są prawdopodobnie potrzebne do questa, bo nie byłyby tutaj bez powodu. Oraz grasujące polne bestie, które trzeba tutaj napierdzielić do końca. O, jeszcze jedna mi została. Proszę bardzo. Chodź tu. Wydaje mi się, że to są do tej farmy obok tutaj questy. Więc pobiegniemy sobie od razu do tej farmy. To nie, tu nie ma farmy obok. Aha. A tu jest farma obok, dobra. Jednak była farma obok. No dobra, chodźmy zobaczyć, czy tutaj w tej gospodzie, czy gdzieś tutaj jest cokolwiek do zrobienia. O, chyba quest do oddania przy okazji.
Nie ten przycisk, nie ten przycisk.
Witaj w moim gospodarstwie. Widzę, że jesteś cały i zdrów.
Odgar, Ogdar, Ogdar.
A nie powinienem być?
Polne bestie plądrują mi pola.
No.
Moje tchórzliwe parobki z budynku nosa nie wyściubią. Nie pomógłbyś mi?
Polne bestie to dla mnie fraszka. Bez obaw, rozprawiłem się z tymi bestiami już jakiś czas temu.
No.
Dziękuję, nieznajomy. Uczciwie zapracowałeś sobie na nagrodę. Nie mogę się już doczekać, jak zagonię tych leniwych parobków z powrotem na pola.
Jakieś inne problemy?
Jakieś inne problemy?
Jałowa ziemia, kiepska pogoda, leniwe parobki, nic nowego.
Ule?
A wojna cię nie interesuje.
Wojna tu, wojna tam. Cóż ma zrobić taki prosty człowiek jak ja? Ja chcę tylko godziwej zapłaty za swoje zbiory. A kto płaci, to już mnie nie obchodzi.
Nie boisz się Rhobara?
Rhobara? Tego szurniętego króla? Bardziej się boję kolejnej burzy gradowej. Ludzie tylko tak
No dobra, czyli ty już nie masz questa, czyli to był gdzieś indziej quest do zrobienia. Może tutaj... O Jezus, nie ten przycisk, nie ten przycisk. Dobra, po pierwsze znajdziemy sobie łóżko. O, idealnie. Siema, o, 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 Oktar, po, położę się obok ciebie, okej, spoko, nie masz, nie masz problemu. Czy ja nie mogę przespać się w tym łóżku? Do rana? Nie mogę chyba się przespać w tym łóżku do rana. No cóż, Gothic, proszę państwa, cztery. Nie wiem, jak można spać w tej grze. No nic, przejdźmy się na samą górę. Może tam będzie łóżko, w którym mogę się przespać. O, jest jakieś łóżko. Dobra, prześpijmy się. Tutaj. Nie, to tylko designersko. Sługa i sługa, czyli do tego questa już tu nie mam. Czyli to musi być quest w mieście, mi się wydaje, bo tam jest po prostu brama na przejście. Uuu, tu jest jeszcze jakieś ekspowisko. Wszystko w tej grze jest ekspowiskiem, więc... O, kurde bele. Może nie ekspowisko, ale na pewno znalezisko jakieś. Zaraz się dowiemy. O, jest jednak ekspowisko. Przydałaby się jakaś lepsza broń jednoręczna, nie? Znaczy, no w sumie dopiero co wymienialiśmy tą broń, co mieliśmy, na to, na to co teraz mamy. I ona jest w miarę okej. Mogła być gorsza.
Pan Explore poleca w tej grze, jak widzimy. Szczególnie, że chcę znaleźć te pierdółki do level upa. O Jezus, ale tu jest duży przestrzeni do eksploracji. No nic, no przebiegniemy się troszeczkę. Przebiegniemy się troszeczkę. W następnym odcinku dopiero dojdziemy do miasta w takim razie. Ja chcę tu wszystko przeeksplorować dookoła. Ty, wiecie, że tutaj nie byłem wcześniej? Jak grałem w tą grę pierwszy raz, to ja nie, za-, nie zaliczyłem niektórych tych rzeczy. Co ja znalazłem? Wow! Runiczny kamień. Kolejny. No kurde bele. Chyba, chyba, chyba pierwszy raz w życiu zrobię tego questa tutaj. Z tymi runicznymi kamieniami. Ale ciekawi mnie, dokąd prowadzi ta ścieżka. Tego się nie udamy. Na szybkości. Może więcej tych kultystów znajdziemy, bo oni dobre... Oni dobre ten... ekspedowały. Co tu będzie? Tu będzie pusto, ale będzie troszkę lutu. Ale jednak nie pusto. Ej, tutaj coś jest. Zaryglowane drzwi. Dobra, czyli to są jakieś późniejsze lokacje po prostu, do których ja nie mam do, aktualnie dostępu. Eee, więc może bym powinien po prostu powiedzieć do miasta, a nie, nie robić tutaj wszystko na, na sto procent. Troszeczkę przedwcześnie bym to wręcz jeszcze rzekł. No ale przepraszam, no to jest silniejsze ode mnie. Demoni czepiec razy dwa. Wiem, że później mi się nie będzie chciało tego robić, dlatego chcę zrobić to teraz. Jezus, przez chwilę myślałem, że to jakiś inny przeciwnik, a to tylko ścierwojady. Mają przecież oczywiście głupi dźwięk. Dobra, kolejny padł. No i dodatkowe sto pięćdziesiąt punktów wpadło. I teraz tak, kwestia jest bardzo prosta. Gdzie ja kurwa jestem? Czy ja tutaj walczę po nic? Czy ja walczę tylko i wyłącznie dlatego, żeby zdobyć troszeczkę experience, punktów doświadczenia? Czy po co ja tu walczę? Po co walczymy? Po co żyjemy? Uuu. No, czy wszystko tutaj musi być takie zablokowane? <laughs> Ja bym chciał sobie tam wbić, okej? Chciałbym sobie tam wbić, przeszwabrować co się da, a nie tylko zabijać ścierwojady i uciekać.
Dawaj, co masz? Jestem troszeczkę sfrustrowany aktualnie. Jestem... No to, to zobaczcie, tutaj można było na pewno upchnąć coś więcej niż po prostu fragment ruin i dwie zablokowane lokacje. Nie wiem, jakiegoś nowego przeciwnika, może bandę kultystów, cokolwiek. Ale to jest zmarnowany potencjał znowu. Jezus, taka pusta lokacja, dosłownie pusta lokacja. O, króliczek. No i parę ziółek, no oczywiście, bo przecież ta gra jest tak ciężka. No może na poziomie Gothic by to miało jakikolwiek sens. Natomiast na tym poziomie średnim to chyba nie ma sensu yy, aktualnie, żeby, żeby jakkolwiek się martwić o potiony, bo można bardzo wszystko łatwo zdodżować. Wydaje mi się, że poziom Gothic to jest jedynie po prostu podniesienie pro, poziomu tru, trudności, jeśli chodzi o N P C-ty, czyli po prostu biją więcej obrażeń. No, tak jak mówiłem, to tam nie możemy się na pewno dostać. Bo z tego co pamiętam, to jest przejście do lasu, więc to jest przejście w kolejną lokację. Czy ja tędy pobiegnę, to ja dostanę się tam, gdzie ja się chcę dostać, czy nie? Czy ja się nie dostanę tam, gdzie chcę się dostać? Co to tak? E, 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 e. Kurde. O, ścierwojady, no dobra. No. Tak wydaje mi się, że gdybym po prostu wybrał poziom Gothic, to by było na zasadzie, że muszę więcej dodżować. Nie tak jak teraz. A teraz to ja mogę tak naprawdę przejmować ich strzały na pysk i nic się takiego większego, gorszego nie dzieje. O, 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 w końcu dostałem troszkę obrażeń, no ale tak jak mówię, brak pokazówki nawet. No i co tutaj ciężkiego jest? No nic ciężkiego tutaj nie ma chyba. Ścierwojady. No ale dobra, zużyłem potiony dwa. Dałby radę to przejść bez używania potionów, mi się wydaje. Archerem chyba nawet nie trzeba by było używać potionów, albo e, tym, jak on się nazywa, Ur, e, magiem. Kolejny fragment runy, okej, fajnie, fajnie. No, czyli tutaj warto sobie pochodzić, bo tu jest sporo tych rzeczy pochowanych.
No dobra, no. Ci przeciwnicy nie są dla mnie żadnym wyzwaniem. Dajcie mi jakiegoś bossa terenu czy coś. Albo jakąś wojnę, czy, czy cokolwiek. To nie wiem, co ja mam tutaj kurde zrobić. No i kurde, no będę walczył teraz ze ścierwojadami kolejny odcinek. I co? Zanudzę was tak tą serią, że <laughs> nie będziecie chcieli, żebym eksplorował z wami na odcinkach. Ale obiecuję, postaram się robić tego mniej, no. Ale chcieliście, to była wasza decyzja. Teraz musicie przetrwać ze mną przez tą serię. Dobra, tutaj już nic więcej nie ma. Nic więcej nie ma. Natomiast możemy udać się... A, i jeszcze nie pewnie zauważy... zauważyliście, ale nie chwaliłem się. Kupiłem nowe słuchawki, więc jest git kut kut i można... O, i można, kurde, nagrywać. No i kurde, patrzcie, znowu zablokowana lokacja, sto procent. To jest tak beznadziejne. Wszystkie lokacje są tutaj zablokowane, literalnie są wszystkie zablokowane. To jest naprawdę słabe, bym wręcz powiedział. Mega słabe, bym wręcz powiedział. Ale niech będzie, niech będzie. Ta interlokacyjność w tej grze się kutu onga. O. To dawna relikwia, znalazłem. Kolejne. Ale żadnego przeciwnika, nic tutaj nie ma. A, nie możesz otworzyć skrzynki w tym momencie. Ja pierdolę. W normalnym Gothicu wchodzisz sobie do kurde Gomeza i u Gomeza robisz siema stary dziadu, dawaj mi kasę. W Gothic cztery? O kurwa, chyba zginę. W Gothic cztery? Nie, no nie możesz, to jest zablokowane aktualnie. No nie no stary, co ty robisz? To jest zablokowane aktualnie. Nie zginąłem jakimś cudem, no okej. Tak czy siak, no dobrze, przebiegnijmy się do miasta jeszcze w takim razie. Ale to jest ta interlokacyjność tutaj, znaczy inaczej, to kurwa liniowość i te blokowanie wszystkiego na zasadzie nie możesz jeszcze tego zrobić, to jest tak ee, koli mnie w oczy. Aż chce się po prostu pójść full linią, fabula- full linią fabularną, nie robiąc żadnych side questów, tylko z tego powodu właśnie, że dzięki temu, że pójdę full linią fabularną, mogę sobie odblokować wszystkie, kurde, tutaj w danej planszy rzeczy i nie muszę się mu przejmować. No nic. No nic.
Nie oznacza to, że gierka nie jest w miarę okej, no jest troszeczkę wkurwiająca. No, mogłem sobie odblokować przy okazji teleporta. Nie, nie pomyślałem o tym. Jeszcze będziemy musieli się udać do Marty z powrotem, ale to później. I chyba tu zakończę. No, zakończę wam odcinek przed wejściem do bramą. Przed, albo w sumie... Dobra, wiecie co, jeszcze udajemy się szybko do Marty. Tylko dlatego, że chcę zobaczyć, czy ona nam coś powie na temat tego, jak załatwiliśmy tego chłopa. Mogę sobie teraz wybrać, gdzie chcę lecieć, czy nie mogę? Czy to jest po prostu połączone na zasadzie to leci tu, to to leci tu. Chyba to jest na połączone na zasadzie to leci tu, a to leci tu. Eee, no, to jest mega słabe. Okej, czyli to jest na tej zasadzie zrobione. Eee, dobra, nie chce mi się wracać do tej Marty. No tak czy siak, będę się już z wami żegnał w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się wam oczywiście podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i pamiętajcie też o tym, żeby wbić na socjale. Tam macie zawsze powiadomienia o odcinkach. Dodatkowo, dodatkowo pamiętajcie, że w tym odcinku jest giveaway. Tak więc ładny komentarz na koniec. Ładny komentarz na koniec. No i widzimy się w następnym odcinku. Już wracam do regularnego nagrywania, czyli każdy poniedziałek, piątek, odcinek oraz soboty, niedzielę. Może być lekka modyfikacja, ale to jeszcze zobaczymy. Bo myślę, czy by nie zrobić po prostu więcej streamów w tygodniu, ze względu na to, że pracuję aktualnie cztery na cztery, ale to jeszcze zobaczymy, jak będzie wyglądać wszystko. Tak czy siak, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, yo!